Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj mag pięćset osiemdziesiąty pierwszy poziom jeszcze, ale brakuje nam już, już tylko sześćset milionów expa, więc tak naprawdę jeszcze tak myślę, że z osiem dni i będziemy ten poziom mieli. No w sumie może nawet szybciej, bo tu mamy trzysta milionów przed nami, więc tutaj pewnie w ten dziewiętnasty dzień zobaczymy pięćset osiemdziesiąty drugi poziom, a tutaj następnego dnia już pięćset osiemdziesiąty trzeci i zostanie nam tylko siedemnaście poziomów do sześćsetki. No oczywiście czas nam się kurczy coraz bardziej nieubłaganie, jeśli chodzi o ten koniec roku, ale mam nadzieję, że jeszcze się nam ten cel powiedzie. Zróbmy sobie atak. Tutaj myślę, że możemy sobie zrobić reset od razu, sześćdziesiąt pięć septów, też sympatycznie. Zróbmy sobie też od razu jakiś atak na arenie. Dobrze, że ten ogień wygrał, tak szczerze mówiąc, bo troszeczkę się nie spodziewałem. Rozmontuj przedmiot. Mhm, no dobra. Nie wiem, czy to nam się powiedzie. Mamy sporo przedmiotów. Co dzisiaj chcę? Buty. Akurat te buty, które chciałem sobie rozmontować. No dobra, niech będzie. Czy tu jakieś buty jeszcze? Nie widzę niestety. Coś do toalety? Na pewno to. I to jest do rozmontowania. To jest do rozmontowania i to nie jest do rozmontowania. No dobra, to tu mam ustawione rzeczy, które nie są do rozmontowania. Więc za dużo miejsca w plecaku też nie mamy dzisiaj. Mm, więc troszeczkę lipa. Tutaj widzę, że już możemy sobie poklikać, więc to zróbmy. Okej. Wszystko zrobione na ten moment. To idziemy dalej. Idziemy sobie może do Helki, albo nie, jeszcze osiemnastogłową hydrę sobie machniemy. No, jak widać jeszcze chłopaki na urlopach w pełni, ale mam nadzieję, że zdążą wrócić jeszcze do końca Helki. Mamy czternaście żetonów, sześćdziesiąt tysięcy straty do Czechów. No ale jeszcze my tutaj nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, jeśli chodzi o naszego maga, bo tutaj jeszcze idzie nam bardzo, bardzo ładnie, więc no raczej, raczej powinniśmy tutaj na spokojnie kilkanaście tysięcy jeszcze tych żetonów zdobyć. No oczywiście sam nie zdobędę raczej jeszcze sześćdziesięciu tysięcy, żeby tutaj Czechów dogonić, ale, ale jesteśmy na dobrej drodze, żeby tutaj iść w górę i piąć się. Na razie miejsce dwudzieste, najlepsza osoba ma siedemdziesiąt tysięcy żetonów, ale myślę, że my ten wynik poprawimy. Na razie nie ma co się śpieszyć. Mamy sto dziewięćdziesiąty ósmy poziom, będziemy sobie, sobie, sobie delikatnie po jednym y, żetoniku y, sobie y, tutaj działać. No i zobaczymy, jak to się zakończy. Dopiero myślę, że ostatniego dnia będziemy tutaj naprawdę mocno przyciskać. Może nawet to będzie jakiś odcinek do, dla wspierających, czy tam dla osób z Discorda. Nie wiem, jak to akurat będzie wypadało, jeśli chodzi o nasze nagrywki, więc zobaczymy. Na razie muszę się zastanowić nad harmonogramem, jak to wszystko będzie wyglądało, więc na razie nic nie obiecuję, czy będzie odcinek dla wspierających, czy dla Discorda, czy będzie to normalny odcinek z dociskania, bo sam jeszcze tego nie rozplanowałem. Tu weźmiemy sobie tą dwójkę, jakiś kolejny item, idealny do rozmontowania, więc fantastycznie, bo osiemnaście milionów z plakatu już nam wpada. E, tutaj kolejne jedzenie, tu kolejny item prawdopodobnie, ale też do rozmontowania, więc bardzo dobrze. Już itemy dają nam zwykłe itemy prawie czterysta odłamków, więc to już jest sztosiwo konkretne. Mm, więc lecimy sobie dalej. E, tutaj machniemy sobie tą dwójeczkę. Mm, co tu? Mm, no dobra, dwa razy więcej golda, dwa razy mniej expa, no ale nie będziemy jakoś bardzo tutaj stratni. Tutaj myślę, że też nie będziemy jakoś bardzo stratni, wybierając troszeczkę mniej golda w misji. E, tutaj zdecydowanie to. Jak my stoimy z klepsydrami? cztery tysiące. No dzisiaj spadniemy poniżej czterech tysięcy. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Tu rozmontowanko. Mm, ale przynajmniej cieszy fakt. Tu musimy wziąć tą misję. Cieszy fakt, że troszeczkę popadało, byliśmy w lesie i udało się znaleźć troszkę grzybów, więc to jest bardzo dobra informacja, że tutaj jeszcze przez jakiś czas te grzyby będą nam towarzyszyć. Co tu? No myślę, że tą broń niestety trzeba będzie wybrać. Więc tak, co dalej? Piąteczka, niech będzie. Najbardziej cieszą takie misje, no takie na przykład nie cieszą, ale taka lub taka już trochę bardziej, bo tracimy tak naprawdę tylko dwa miliony golda, a zyskujemy milion expa, więc to jest naprawdę duża różnica na tym poziomie. A my tego golda i tak sobie prędzej czy później nadrobimy. No i spoko, mamy coś dalej. Co to jest? Kurczę, zaraz nie będziemy mieć miejsca. I to już mnie przeraża, bo dopiero jesteśmy na pierwszym pasku.
Dobrze, że tu jest więcej expa, bo po prostu nie chcę już itemów. W sumie mogłem sobie też wyrzucić item i zarobić. Ale my będziemy zarabiać na evencie Golda, który już niebawem. Tu weźmiemy sobie chyba tą. Nie wiem właściwie dlaczego ją wybrałem, ale niech będzie. Mm, czerwona. No i weźmiemy. Dużo się nie różniła od tej zwykłej pod względem golda, ale expowo wyglądała świetnie. E, dwójeczka. Pięknie, bardzo ładnie. Dzisiaj troszeczkę przespałem kopalnię niestety. Mm, ze dwa razy. No niestety druga praca nie pomaga przy tym, bo tutaj po prostu mniej mogę być na telefonie, przy telefonie. Więc tak to właśnie wygląda, że czasami będę przegapiał tutaj te odbierania kopalni. No i chłopaki będą gonić, będą gonić mnie ze statystykami, a wcześniej no nie pozwalałem im na to. No ale zobaczymy zaraz, jak tutaj y, wygląda sytuacja między mną a na przykład y, pięcioma osobami. Może to pięć sobie porównamy, jeśli chodzi o statystyki. I powinno to dać nam jakiś obraz na ten moment, czy jak to w ogóle wygląda. No i przy okazji, przy okazji powiedzmy za jakiś miesiąc, może dwa, wrócimy do takiego podsumowania i sprawdzimy, czy zyskujemy nad nimi przewagę statystykowo, czy jednak tracimy. No to wszystko na pewno będzie ruchome. Będzie jeszcze ciekawie tutaj na tym serwerze. Z ciekawszych rzeczy to też mi się wydaje, że dzisiaj chyba mi się kończy kopalnia klejnotów na poziom sześćdziesiąty piąty. Dokładnie tak, za pięć godzin, więc to też już bardzo niedługo. Tutaj już wybudowałem kopalnię złota na dziewięćdziesiąt pięć, więc zostało nam tak naprawdę siedemdziesiąt pięć dni do zakończenia kopalni. Czyli nawet całych podziemi można rzec nawet. Więc tak to tutaj wygląda. Tutaj w ten sposób jedziemy, przebiliśmy miliard golda, więc to też jest w porządku. No ale wiadomo, że tutaj na magu to, że przebijemy miliard golda, to jest wiadome zawsze, każdy dzień, chyba żebyśmy awki po prostu nie zrobili. No to wtedy na pewno nie wbijemy. No tu niestety słaba misja expowa, ale dużo golda, więc trzeba było brać. No i trzeci pasek. Na razie Wygląda na to, że serwery dość mocno się poprawiły. No ale nie zapeszajmy, bo oczywiście może być tak, że zaraz tutaj wywali, zaraz zacznie serwer nie odpowiadać i będzie problem, a ja mówię, że jest wszystko fantastycznie. No nie jest fantastycznie, bo mogłoby być zdecydowanie lepiej, bo nadal nie odzyskaliśmy ticketów, no ale podejrzewam, że i tak już ich nie odzyskamy. I tak jest ok, powiedzmy, że ok, że dali nam darmowe piętnaście ticketów tak po prostu. Więc tak to wygląda w tej sytuacji. Z tych ich, ich dobroczynnością, ich dobroczynnością. Tu zdecydowanie dwójeczka. No oby teraz pod koniec tej awki były, było dużo krótkich misji, bo musimy nadrobić trochę tutaj goldzika zdecydowanie. E, bo to na razie miliard trzysta. A tu liczę no chociaż na miliard pięćset. Tak minimalnie to taki miliard pięćset powinien zawsze się kręcić. E, tu zdecydowanie to. Rękawice do rozmontowania, ale my nie mamy miejsca. No spróbujmy je przekisić jeszcze, ale będzie ciężko je ukisić na jutro. Tym bardziej, że absolutnie już nie możemy sobie pozwolić na jakiś przedmiot. trzysta siedemdziesiąt cztery versus trzysta trzydzieści cztery, no to trzysta siedemdziesiąt cztery wygrywa i zostaje u nas w ekwi-, w ekwipunku. E, zaraz, bo tu dwa miliony jest tylko różnica, tyle expa. Bierzemy to. Tu zdecydowanie dwójka, jakieś jeżyny jeszcze nam wpadają. No tutaj też milion tylko różnicy, więc możemy sobie wziąć tą misję. Kolejna dwójeczka. No miliard pięćset powinien być. Na upartego, ale powinien być. No i zobaczymy też, co koło jeszcze dorzuci. Kolejna jeżyna. Też zobaczymy, jak tutaj będziemy wyglądać pod względem tych jedzeń już, bo chyba już dwa żywioły mamy na tysiąc. Szczerze nawet nie wiem, bo już troszkę z tym wszystkim pogubiłem, bo ta helka daje naprawdę sporo czasem tych jedzeń, no a czasem, no w sumie też nie jesteśmy jeszcze na takim etapie, to jest do wyrzucenia broń. Nie jesteśmy na takim etapie, gdzie dają nam po trzy jedzenia, bo dopiero będziemy wchodzić w ten etap z helki, no ale jest i tak w porządku. Tutaj zdecydowanie ta środkowa misja musi pójść. No miliard pięćset jest. To jest już ok. No i siódemka, która ustawi nam dwójkę, więc dobrze. Chociaż te dwójki, no bardzo, bardzo słabe.
No i mamy wartę zrobioną, możemy sobie wartę na pięć godzin, awkę zrobioną wartę na pięć godzin. Tak, dokładnie. I pięćdziesiąt milionów wbite. Więc super. Czyli tak patrząc, że pięćdziesiąt milionów, to jeszcze dwieście pięćdziesiąt milionów potrzebujemy. Czyli pięć dni. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc tutaj będziemy sobie dobijać już punkciki na nowy poziom, powiedzmy. No i tutaj dostaniemy nowy poziom po prostu z kalendarza. Czyli można rzec, że wszystko idealnie wyliczone. Dnia dziewiętnastego tego kalendarza będzie pięćset osiemdziesiąty drugi poziom. Fantastycznie, ale to niestety chyba jest ostatni kalendarz tak dobry w tym roku. Już niestety nie uświadczymy tak dobrego kalendarza. Prawdopodobnie. Więc musimy nacieszyć się jeszcze nim przez ten chwilowy okres. Zaatakujmy sobie jeszcze przeciwnika w podziemiach. Zobaczmy, może rankingi działają? Działają. Więc spróbujmy Marinusa. Zawsze to trzydzieści pięć milionów dusz nam wpadnie od razu. No jeszcze dwa, nie no, może cztery dni będziemy znowu odkładać we władce. Mamy na razie trzy tysiące siedemset czterdzieści jeden, a w podziemiach no niestety nie sprawdzimy, które mamy miejsce. No trudno. Więc tak to wygląda. Zobaczmy teraz koło. trzydzieści dwie monety, to zawsze coś. Trochę expa wpadło za to. sześć grzybów już. piętnaście baniek, dziewięć grzybów. Coś jeszcze? dwanaście grzybów. dwanaście grzybów i piętnaście milionów. No cóż, powiedzmy, że w porządku. Wydajmy statystyki. sto pięćdziesiąt siedem statystyk. Wszystko oczywiście wytrzymałość. Mam nadzieję, że serwer będzie odpowiadać i doda mi dobrze wszystkie statystyki. Ale naprawdę widać, widać poprawę. Szczerze mówiąc, widać poprawę. Nie sądziłem, że to powiem tak szybko, ale widać poprawę. No i mamy też sto pięćdziesiąt sześć tysięcy wytrzymałości już, więc dobrze. No i co dalej? Arena. Menadżer areny za chwilę, to sobie tutaj zaatakujemy jeszcze kogoś. No i dodajmy sobie powiedzmy tutaj w toaletę i tutaj powiedzmy w siedzisko. I możemy teraz sprawdzić, jak wygląda sytuacja na serwerze pod względem statystyk. My tych statystyk mamy osiemdziesiąt jeden i pół i powiedzmy pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć. osiemdziesiąt jeden i pięćdziesiąt pięć to mamy sto trzydzieści sześć. sto trzydzieści sześć tysięcy, tak w zaokrągleniu. Możemy sobie uznać, że mamy sto trzydzieści sześć tysięcy podstaw. Yy, więc zobaczmy, top pięć. osiemdziesiąt dwa, trzydzieści siedem, yy, czyli dziewięć, no trzydzieści osiem, osiemdziesiąt dwa i trzydzieści osiem to dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia. sto dwadzieścia tysięcy versus nasze sto trzydzieści sześć, więc mamy szesnaście tysięcy stat przewagi, więc spoko, ale to wojownik, więc może być różnie. Zobaczmy jak magowie. osiemdziesiąt jeden, dziewiętnaście. Yy, to jest sto dwadzieścia? Na to by wyglądało. To też ma, ma sto dwadzieścia. A nie, to ten ma więcej. Nie, zaraz, bo ja się tu pogubiłem. sto dziesięć. Stuwa. sto tysięcy. E, podstaw. Już po prostu mózg mi paruje troszeczkę, bo nagrywam drugi odcinek z rzędu. E, no i co, no sto tysięcy podstaw ma tylko, więc tutaj strata jest ogromna. A jak ten przeciwnik? pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery, co on tu robi? <laughs> Co on tu robi tak wysoko? To jest sto, sto osiem, no w sumie troszkę więcej ma tych statystyk od Pai, bo ten ma sto, ten ma sto osiem, no ale to też jest ogromna ilość, dwadzieścia osiem tysięcy. Marinus. Marinus będzie miał dobre statystyki, tak mi się wydaje. osiemdziesiąt dwa i czterdzieści. To jest sto dwadzieścia dwa, ale to też traci czternaście tysięcy statystyk. Tak? Zaraz porównamy się. osiemdziesiąt jeden. No tak. No traci te czternaście tysięcy statystyk. Zobaczymy, jak będzie za miesiąc czy dwa. Jeszcze chciałem się porównać, yy, jeśli chodzi o Little Gianta, bo on tutaj też ma wysoki poziom, yy, więc zobaczymy, co on tutaj sobą prezentuje. osiemdziesiąt osiem, dwadzieścia pięć. No to słabo. Jeśli chodzi o statystyki, to jest dość słabiutko. A więc tak naprawdę musimy się jedynie co to porównywać z Marinusem na ten moment. On tutaj jeszcze sporo mocniejsze ma gemy od nas. Jeszcze na szczęście nie ma żadnego gema na dwa tysiące, ale najlepszy gem jaki ma to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Nie, przepraszam, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. My mamy najlepszy tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem, więc to jest sześćdziesiąt stat różnicy na jednym gemie. A takich gemów no słabszych to ja mam jeszcze dość sporo, więc tutaj trochę tracimy, ale nadrobimy sobie to. Za pięć godzin kolejna kopalnia, więc tutaj nie ma co się martwić. Kiedyś w końcu i my będziemy mieć kopalnię stówkę klejnotów. Nie wiem, jaką kopalnię klejnotów ma Marinus, może ma coś w opisie w sumie. No to sobie zerkniemy.
Yy, nie ma, niestety. Więc tak to wygląda. Możemy sobie jeszcze kogoś zaatakować. Woda na wodę, powiedzmy, napaję. Dobrze. A w pupilach jak wyglądamy? Miejsce czwarte, więc wracamy tutaj na tą górę. W podziemiach miejsce piąte, więc spoko, jakoś to nam idzie. Idziemy jeszcze w kości sobie zarzucić, no i zaraz sobie pójdziemy jeszcze zaatakować doktorka Abawuwu. W sumie dawno nie sprawdzałem. O, może piąteczka? Może piąteczka na odcineczku? Niestety nie. Mogłem w sumie zostawić, żeby to samo się zakręciło. Może wtedy by wypadło. Chociaż wątpię, ale sporo golda dzisiaj rzuca nam hazardzista pod nogi. A my korzystamy z tego. Oj, nawet klepsy, nie klepsyder, tylko odłamki nam wpadły, więc fajnie, bardzo fajnie. Dzisiaj bardzo przyjemny hazardzista, mogę powiedzieć. Jeszcze dodatkowe dwie statystyki nam dał. Szkoda, że nie było piąteczki, bo była naprawdę duża szansa, ale i tak jest w porządku. E, dobra, zobaczmy, zobaczmy tego Abawuwu. Nie wiem właściwie ile już mam na niego procent, ale na pewno coś koło czterech dziesiątych. I nadal nie chce paść. E, tutaj też nie padnie, z tego co widzę, więc poczekamy, pożyjemy, zobaczymy, kiedy on tutaj się nam ukłoni. Następnym przeciwnikiem po Abawuwu będzie dziewięć na dziesięć i on tutaj dość szybko powinien paść, e, więc tutaj też mamy dość szybkie sześćset milionów expa przed sobą. A później no to już mozolne odliczanie na Posejdona, a później no to już hen hen daleko do następnych lochów. E, więc co, no chyba wszystko mamy zrobione na ten moment. Arena, pupile i tyle. Także trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że zostawicie łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subika, jeśli go jeszcze nie macie. Trzymajcie się i na razie.